Proszę Państwa, czas zacząć poprawiny wesela oficjalnie. Zapraszam parę młodą na środek. Polejmy sobie za zdrowie pary młodej. Młoda uciekła, szukamy pary młodej. Pani młodej szukamy, pani Ani.
Gosi! Gosi!
Gosi! O Jezus, przepraszam. Szukamy pani Gosi. Proszę Państwa, zapraszamy z kieliszkami na środek. Znajdziemy, trzeba poprawiny rozpocząć. Szukamy, szukamy. W międzyczasie proszę, zapraszam do tańca.
Kiedy zgadzasz moje serce, świat wywrócił się mi. Wtedy radę patrzyłem, kiedy tak słodko śpisz.
A gdzie kieliszki? Para młoda ma kieliszki?
Nie ma.
Nie ma. Świadek, kieliszki dla pary młodej.
Jeden, bo ja nie pijąca.
A widziałeś dzika w mgle? Ciocia, to zdejmij okulary, to zobaczy na żywo.
Uwaga, uwaga, za chwilę. To zapraszam wszystkich gości na środek, tutaj koło pary młodej. Zaśpiewamy dla nich razem oficjalnie na poprawinach, tak jak na weselu. Pierwszy toast. Zapraszam wszystkich tutaj przed kamerę z przodu. Gości z kieliszkami, zapraszamy. Wszystkich gości zapraszamy z kieliszkami. Zapraszamy wszystkich. Wypijmy za ich zdrowie i zaśpiewajmy.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. Niech gwiazdka pomyślności nigdy nie zagaśnie, nigdy nie zagaśnie. Zdrowie, szczęście i radości świeci coraz jaśniej. Zdrowie, szczęście i radości Coraz jaśniej. 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyje nam. 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyje nam.
Niech żyją nam, niech żyją nam, w zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyją nam. Niech żyją nam, niech żyją nam, w zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyją nam. I jeszcze dłużej, i jeszcze raz, 100 lat, 100 lat, niech żyją nam. 100 lat, 100 lat, 100 lat, niech żyją nam. I jeszcze dłużej, i jeszcze raz, 100 lat, 100 lat, niech żyją nam. 100 lat, 100 lat, 100 lat, niech żyją nam. Wypijmy za zdrowie pary młodej. I para młoda rozpoczyna poprawiny wesela wspólnym tańcem. A, gorzka wódka.
Ty jak nie chcesz, to ja cię mogę zastąpić.
Nie ma zastąpiania. Uwaga, za chwilę będzie gorzka wódka, poczekajcie, czekajcie, sekunda, zaraz będzie gorzka wódka, wszyscy razem sobie zaśpiewajmy ten przebój.
Gorzka wódka, gorzka wódka, trzeba ją osłodzić. Młody młodą pocałuje, nie będzie im szkodzić. Gorzka wódka, gorzka wódka, trzeba ją osłodzić. Młody młodą pocałuje, nie będzie im szkodzić. A pan młody gapa, a pan młody gapa, nie wie gdzie u młodej japa. A pan młody gapa, a pan młody gapa, nie wie gdzie u młodej japa.
Brawo! I zapraszam do pierwszego tańca na poprawinach wesela. Para młoda tańczy i zapraszamy wszystkich gości do tańca.
Zapraszam wszystkich do tańca.